Ha, ha. Tres, tris, tras. Hmm. Jestem robaczkiem, jestem robaczkiem.
Miau. Mrau, miau. Miau.
Misifu, wyłącz światło, proszę. Misifu, proszę, nie mogę spać. Misifu, wyłącz proszę to światło.
E, e, e. Jakie światło? Jest wyłączone.
Hmm.
Obudziła mnie i teraz nie zasnę. <laughs> Lepiej będzie, jak napiję się ciepłego mleka. Mmm, pyszne. Niam, niam, niam. A, Tatty, wyłącz muzykę. Eee, nie da się tak spać. <laughs> Nie mogę spać. <laughs> Ech, znowu się rozbudziłem. Policzę owce, zobaczymy, czy to działa. Jedna owca, dwie owce, trzy owce.
<laughs> Łap, Lili.
<laughs> A, <laughs> łap, Misifu. Ha.
Hmm, hmm, poduszka. Dziękuję.
Ha? Ha?
Zagrajmy w raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy.
Kocham tę grę.
Wchodzę w to.
Raz, dwa, trzy. Baba Jaga patrzy.
Eee.
Obserwuję was. Kto się poruszy, zaczyna od nowa. Hmm. Ha.
To się nie liczy, Tatty. Rozśmieszasz mnie. <laughs>
Poruszyłaś się, musisz zacząć od początku. Ha?
Ha? Ha?
Tatty, co się dzieje z Misifu?
Wydaje mi się, że dziś nie spał najlepiej.
Ha? Ha? To dziwne! Dlaczego z jego dzwoneczka wypływa woda?
Hmm, nie wiem, Lili. A!
Zimno!
Zimno!
O, dziewczyny, bardzo przepraszam.
Skąd się bierze ta woda, wielki magu?
Z mojego domku jest zalany. Problem pochodzi stąd. Ale z tego co widzę, Misifu nie pływa, co może tylko oznaczać, że jest to coś związanego z magią. Hmm, hmm, hmm.
Czego szukasz?
Tego! Myślę, że ktoś żyje w uchu Misifu.
To by wyjaśniało, dlaczego Misifu ostatnio nie śpi zbyt dobrze.
Ha? Ha?
Spójrzcie, tu jest.
Wow!
A, pomocy!
Ho!
Ha?
Bardzo przepraszam, Misifu. Znajdę sobie inne miejsce do życia. Już idę. Ha? Ha? Chwila, co się stało?
<laughs> Ten biedny robaczek został bez domu.
Ten biedny robaczek został bez domu.
<laughs>
Mógłby mieszkać u wielkiego maga wewnątrz dzwoneczka.
To prawda.
<laughs> Jupi!
<laughs> Jupi, jupi.
Jupi!
Teraz czas na opowieści.
Jupi! Uwielbiam opowieści!
<laughs> Nie zapomnijcie udostępnić.
Aj, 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 aj. Aj! Mam nadzieję, że tu mnie nie znajdzie.
Misifu, gdzie jesteś, śliczny kotku?
Ajajaj, zbliża się!
Hmm, mój czarodziejski nos mówi mi, że tu kryje się kotek.
Ciii, cichutko, ptaszku, albo nas znajdzie.
Hmm, jestem coraz bliżej i bliżej.
O nie, złapie nas! Wow!
Teraz!
O nie! Aj!
Biegnij, biegnij, kotku, i tak cię dopadnę.
Umieszczę cię w miejscu, gdzie będziesz bezpieczny. Tutaj będzie dobrze.
Tras!
Pomocy! Tatty, stop! Ja już nie chcę się bawić.
Nie, teraz moja kolej, a więc gramy dalej.
Nie chcę!
Oj, znowu spudłowałam.
Ajajaj, gdzie mogę się ukryć?
W co się bawisz, Misifu?
Uciekaj! Chowaj się, zanim cię znajdzie!
Co? Dlaczego?
Mam cię! Haha!
Nie ma czasu na wyjaśnienia! Uciekaj, motylku, ratuj się!
Niczego nie rozumiem. A, co się stało? Znowu jestem dzieckiem.
Przepraszam, nie mogę ci tego wyjaśnić, ale musisz uciekać! Tatty, przestań! Proszę cię!
Biegnij, biegnij, złapię cię! Hi, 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 tras!
O nie! Znowu teraz jestem dzieckiem.
W końcu! Ale słodki! Teraz możemy pobawić się w mamę i dziecko.
Piłeczka!
Oj!
Ha, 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 ha. Oj, jak płaczesz! Co mogę ci dać, żebyś przestała płakać? Spójrz, Tatty, jaki piękny kwiat!
Mmm! A, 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 ciu!
O nie, znowu bolą mnie uszy! O, mały pajączek, spójrz, Tatty! E? I co mam teraz zrobić? Kuku! Ta! Kuku! Ta! Kuku!
Ta!
E? Już wiem! Weź! Tatty, musimy wejść na zjeżdżalnię, żeby zdobyć twoją różdżkę.
Nie, Tatty, obudź się! Nie możesz spać. Potrzebujemy twojej różdżki, aby wrócić do normalności.
Aha. Aj, aj, aj.
Łap, Tatty, pomogę ci. Dobrze, Tatty, idzie ci bardzo dobrze.
A gu, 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 a gu, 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 gu. Mmm, hmm.
Tatty, idziemy!
A, mocilek, mocilek.
Nie, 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 Tatty, idziemy! Ty wejdź pierwsza, ja ci pomogę. Wchodź, Tatty, idzie ci dobrze, wchodź! Aj, nic nie widzę. Moje uszka, Tatty! Ojej, ale brzydko pachną ci stopy, łe!
Mocilek. Aj.
Ostrożnie, Tatty! Mam cię! Ale się przestraszyłem. Chodź, niewiele zostało. Aj, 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 ale boli!
Aj, aj, mi fu, mi pu.
Proszę, Tatty, teraz przywróć nas do normalności.
A? Mm, a? Tati, tati.
Tatty, proszę, nie chcę już być dzieckiem.
Tati. Uuu, w końcu jesteśmy sobą.
Uff, całe szczęście, ale z ciebie beksa. Hihihihi. Jupi, jej! Musimy z powrotem przemienić naszych przyjaciół.
Ajajaj, przepraszam bardzo. Tres, tris, tras. Ojej, ale jest obrażony.
Nic dziwnego, Tatty.
Tres, tris, tras.
Tres, tris, tras! Tres, tris, tras! O, w końcu mam moje skrzydełka! Żegnaj, Misifu! Oj, do mnie nic nie powiedział. Na pewno jest zły.
Nic dziwnego.
Pójdę go później przeprosić.
Tak będzie najlepiej. Pograjmy w piłkę. Głową, Tatty!
Łap! Oj, gol! Oj, oj, oj!
Oj, oj, oj! Oj, Tatty, co ty teraz zrobiłaś? A!
Oj, Misifu, to była moja różdżka! Zalajkujcie i zasubskrybujcie!